Pewne małżeństwo w swojej kamerze bezpieczeństwa zamontowanej w kuchni zarejestrowało coś przerażającego. Para podczas tych wydarzeń była w pracy, więc nikogo nie było w ich domu. Gdy tylko zobaczyli materiał, postanowili opublikować go w internecie, ponieważ nie wiedzą, co z tym zrobić. Łowcy duchów Hiro i Tomo odwiedzają opuszczony szpital w Japonii, który rzekomo jest nawiedzony. Po przybyciu znaleźli pianino i oczywiście jak na szpital przystało trochę sprzętu medycznego. Jednakże, aby było ciekawiej, Tomo postanawia sam zostać w jednym z pomieszczeniu, a reszta ekipy wychodzi. Po dłuższym czasie mężczyzna zasypia, ale budzi go coś niepokojącego.
Cienista sylwetka spogląda na Tomo z rogu, jednakże mężczyzna tego nie zauważa. Gdy znów świeci latarką w to samo miejsce, tej dziwnej zjawy już tam nie ma. Hiro i Tomo nie mają pojęcia kto lub co to mogło być. Jednakże widzowie uważają, że mógł być to duch pacjenta, który zmarł w tym szpitalu. Rochelle Amrat bawi się ze swoją siostrzenicą, gdy rejestruje coś niepokojącego. Dodatkowo pisze: moja mała siostrzenica jest przestraszona. Płakała, wskazując na coś, czego nie widziałam.
Bakit? Halika dito. Up! Say! Minano si Yui, ha? Hmm. Bakit ano nakikita mo? Come here na, come here. Shh! Wag! Bad!
Pytanie brzmi, co dokładnie widzi tamta dziewczynka oraz czego dokładnie się boi. Wideo zaczyna się od czegoś, co wygląda jak policjanci ścigający podejrzanego, ale kilka sekund później rejestruje on coś dziwnego.
Aqui na rua, mané. Acho que eles me virem. Olha lá, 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 lá. Caralho, o bagulho tá doido, rapaz.
Wygląda to tak, jakby jakaś cienista postać poruszała się bardzo szybko tuż obok radiowozów. Nie jest jasne, co to mogło być. Być może była to tylko usterka aparatu, ale ci, którzy przeanalizowali ten film, twierdzą, że nie jest to usterka aparatu, tylko jakaś niewyraźna postać. Być może jest duchem śmierci, która biegnie tuż po podejrzanych. A wy jak myślicie, był to jakiś duch, czy tylko zwykły glitch aparatu?
Bayani Rodriguez cały czas odczuwa wrażenie, że coś ją obserwuje. W filmie tłumaczy, że od dziecka towarzyszy jej jakaś istota i próbowała wszystkiego, aby w końcu się jej pozbyć. Ale niestety nic nie działa. Jednakże pewnego dnia Bayani otrzymuje zdjęcia swojej siostry, w którym to najprawdopodobniej uchwyciła coś, co ją prześladuje. Dziewczyna pisze: od dziecka towarzyszyła mi istota. Moja siostra przysłała mi zdjęcie swoich warkoczy, a to było w tle. Czy to może być ta sama istota, która nawiedza Bayani, czy jest to coś innego? Dajcie znać, co ty myślicie w komentarzach pod filmem. Grupa przyjaciół jest w parku rozrywki, gdy jeden z nich rejestruje w kamerze coś bardzo niepokojącego. Nagrywający pisze: przed przybyciem na te targi słyszałem historię kobiety, która zmarła tragicznie po upadku z jednej atrakcji tutaj, ale to było wiele lat temu. Ten film został nakręcony w dwa tysiące ósmym roku, około godziny dwudziestej drugiej. Oglądajcie to uważnie, bo inaczej możecie coś przegapić. Na początku siedzą cztery osoby, gdy nagle obok nich pojawia się nieproszony gość. Po krótkim czasie ostatnia osoba po prawej stronie znika. Nagrywający mężczyzna również pisze, że nie wie, kim ta osoba była. Na pewno nie jest to błąd kamery. Czyżby była to ta kobieta, która tragicznie zmarła kilka lat temu w parku rozrywki? Ciężko jest racjonalnie wytłumaczyć to nagranie.
Ktoś nagrywa w środku lasu, kiedy rejestruje coś niepokojącego. Mężczyzna również dodaje, że był tutaj wcześniej, a teraz wrócił, aby nagrać dziwną postać. Oto co zarejestrował.
I'm on the ground. I'm by my tree stand where I had the encounter last time. It was right here behind that trees where he kept poking out before. Okay. I keep hearing these sounds. Also, guys, another thing I need to point out, um, I don't look at my camera all the time. I look off in the distance 'cause it does help me the way I'm, wow, the way I'm filming. I just heard something. Okay, guys. Okay, guys. Hold on. Hold on one second. Okay, guys. Um, there's something. Whoa, whoa, guys, right there. Right there, guys. What the f- And it moved. It moved. Should I approach it? I, I holy. I knew it. Guys, I knew this because I had this gut feeling, man, that I was being watched when I come out earlier.
Za drzewem pojawia się dziwna postać, przez którą na pewno mężczyzna nie zmruży oka w nocy. Dajcie znać, co o tym nagraniu myślicie.